Program, który Państwo oglądacie, to Wieczór W T K. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Już teraz czas na pierwszą rozmowę w dzisiejszym wieczorze W T K. Zapewniam, że to bardzo ważna rozmowa. Bądźcie Państwo razem z nami do samego końca. Liliana Nowak urodziła się z poważną wadą serca. Rodzice dowiedzieli się o tym w trzeciej dobie jej życia. Ta wiadomość to był cios w samo serce. Obawy i strach, co będzie dalej. Ona jednak się nie poddawała. Od samego początku pokazała, jak jest silna. Do tej pory przeszła już trzy operacje na otwartym sercu. Niestety czeka ją kolejna. W Polsce lekarze nie dają szans na powodzenie następnej operacji. Rodzice Lili szukali pomocy w zagranicznych klinikach. Pomocną dłoń wyciągnęła klinika z Genewy. Koszt operacji to kolejna wiadomość, która zwaliła z nóg. Trzeba uzbierać ponad półtora miliona złotych. Na tyle wyceniono życie dziecka ludzi, którzy są razem ze mną teraz w studio. Również z nami pani Anita Górna, którą już teraz witam. Anita Górna, koordynatorka akcji. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
I witam bardzo serdecznie również mamę kochanej Liliany, Karolinę Nowak. Dobry wieczór. I sama Liliana razem z nami. Cześć, Lilianka.
Sześć.
Bardzo się cieszę, że jesteś ty przede wszystkim, kochana bohaterka naszej rozmowy. Z nami również twoja mamusia i pani koordynatorka. To może pierwsze pytanie do pani koordynatorki. Jaki stan zbiórki obecnie? Ile jeszcze faktycznie potrzebujemy?
Na koncie Liliany jest w tej, w tej chwili brakuje czterysta tysięcy złotych. Lilka ma Fundację Się Pomaga oraz Serce Maluszka, więc kwota, jaką musimy uzbierać, jest półtora miliona. Brakuje czterysta tysięcy.
Czyli to jest coś, co jest wyzwaniem dla właściwie nas wszystkich, bo zależy nam bardzo na tym, żeby to kochane dziecko, które tutaj razem z nami jest w studiu, długo, długo, jak najdłużej nam żyło. Lilianka, powiedz mi, widzę uśmiech na twojej buzi, dobrze się czujesz? Wszystko jest okej dzisiaj?
Tak.
Tak? A duży był stres, żeby przyjść do studia dzisiaj?
Tak.
Aha, ale chyba jest fajnie, co?
Tak.
Pewnie, że tak. Jesteś na kolanach u swojej mamy, więc pytanie też zadam do mamy, do pani Karoliny. Proszę powiedzieć, jak to jest na co dzień? Wiemy, że zmagacie się z czasem. Pieniądze, tak jak wspomniała pani Anita, potrzeba czterysta tysięcy złotych. Wy zmagacie się z czasem, no i z codziennością. Proszę opowiedzieć więcej.
Zgadza się. Lilka jest bardzo żywym dzieckiem, mimo wszystko, mimo tej wady. No musi brać leki codziennie, rano i wieczorem dostaje dosyć spore dawki leków, żeby to serducho jakoś dobrze pracowało. Chodzi do przedszkola. No czuje się naprawdę dobrze i to powinno dla mnie być takim dla ludzi no szczęściem też, że z poważną wadą serca dziecko tak funkcjonuje mimo wszystko. No jest radosnym dzieciakiem.
Teraz wróciła z powrotem do nauki, bo teraz rozumiem w przedszkolu, dobrze mówię, tak?
Tak, zgadza się.
W przedszkolu. Fajnie w przedszkolu jest? A powiedz, co najfajniejszego jest w przedszkolu, tak, na, tak gdybyś miała ocenić, tak zaraz po tych kilku dniach.
No fajnie robić w, w książkach.
A widzisz, i to oznacza, że jesteś naprawdę świetną dziewczynką, bo jeżeli ty już książki teraz lubisz, to wierz mi, że to chyba bardzo duża radość i dla mamy, i dla taty, że taką mądrą dziewczynkę mają, a dobrze wiesz przecież, że z książek dużo można się nauczyć, żeby mieć fajne później w życiu, prawda?
Tak.
Bardzo się cieszę. Sami Państwo widzicie, Liliana razem z nami w studiu, radosna, uśmiechnięta dziewczynka. Ale Pani Anito, wiem, że dużo serca wkładacie wszyscy, by te pieniążki uzbierać. Jakie działania podejmujecie i jaki jest odzew ludzi?
Lilka ma wspaniałe grono wolontariuszy, wspaniałych ludzi dookoła, ludzi dobrej woli, którzy y, pomagają charytatywnie. Y, mamy imprezy plenerowe, są odbywane, y, odbywają się różne festyny, jest zbiórka elektrośmieci, zbiórka nakrętek, y, zbiórka makulatury. Y, po prostu próbujemy robić wszystko, aby jak najszybciej uzbierać te pieniążki. Y, więc y, każda złotówka jest na wagę złota.
Proszę powiedzieć, Pani Anito, gdzie można wpłacać, jak naj, najprościej i najłatwiej dotrzeć z pieniędzmi do Was?
Najprościej można wpłacać oczywiście na konto Lilianki się pomaga, Lilka Nowak z Daków Mokrych. Lilka ma też fundację Serce dla Maluszka, gdzie można wejść, wygoglować sobie po prostu, wpisać Lilka Nowak, Nowak Serce dla Maluszka i tam też można dokonać wpłaty. Zapraszam Państwa serdecznie na wszystkie imprezy plenerowe, które się odbywają praktycznie każdą sobotę i każdą niedzielę. Jest to wszystko ogłaszane na portalu Facebook. Są plakaty. Ludzie dobrej woli, nawet organizatorzy zapraszają nas do samych zbiórek pieniędzy do puszek. To jest też du- bardzo duży plus, że mimo, że robią na przykład jakieś dożynki, możemy też przeprowadzić zbiórkę pieniędzy do puszek, tak? Mamy też kiermasze zabawek używanych, mamy różne upominki, także też staramy się ludziom dziękować za to, że wrzucą tą symboliczną złotóweczkę.
I o to bardzo Państwa prosimy, prosimy o to, by wspierać w walce naszą Lilianę, która jest w przedszkolu, bardzo lubi książki, jest bardzo uśmiechniętym i żywym dzieciakiem. No proszę zobaczyć, jak sama się uśmiecha i patrzy, co tutaj się dzieje. To też dla niej coś nowego być tutaj w studio. Pani Karolino, tak jak pani patrzy na, na to życie właśnie Liliany, zna pani je bardzo dokładnie, chyba nikt lepiej niż, niż pani. To jak, jak to jest? Bo wie pani przecież, bardzo pani też chce, żeby Lilianka była, e, osiągnęła sukces w życiu, żeby była zdrowa już później, żeby, żeby też mogła w przyszłości pewnie założyć rodzinę. E, to o co teraz pani najbardziej prosi, chociażby też naszych telewidzów?
No prosimy przede wszystkim o wsparcie zbiórki, bo brakuje nam naprawdę bardzo niewiele w porównaniu do początkowej kwoty, którą dostaliśmy w kosztorysie z Genewy. Lilka jest naprawdę cudownym dzieciakiem i robimy dla niej wszystko. Dostaliśmy szansę, chcemy ją wykorzystać. Mamy wspaniałych ludzi wokół siebie, wspaniały wolontariat. Anita tutaj nam górna bardzo pomaga. To jest cudowna osoba.
O wsparcie, tylko i wyłącznie o wsparcie, bo mamy naprawdę grono wspaniałych ludzi wokół siebie, którzy nam pomagają. No i dziękujemy, że mogliśmy tutaj być i
Ja się bardzo cieszę, że Państwo przyjechaliście, bo też blisko przecież wcale tutaj nie mieliście, ale przyjechaliście e, oczywiście, żeby być razem z nami, żeby też podzielić się z Państwem historią e, Lilki, e, którą teraz też coś, coś zapytam. Lilka, a kim chciałabyś być, gdy będziesz duża?
Jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie wiesz? Mhm. A, a jak tak sobie patrzysz na to studio nasze tutaj telewizyjne, na te kamery, które tutaj są dookoła, to widziałabyś siebie tutaj w roli prezenterki chociażby pogody na przykład?
Nie wiem.
Jeszcze nie wiesz. To wierz mi, że praca w telewizji jest bardzo fajna. Ja bardzo tobie też życzę tego, żebyś miała piękną pracę tu czy gdzie indziej, żeby tobie się bardzo podobało, bo wierzę, że przyjdzie taki czas, gdy spotkamy się, nie wiem, za dziesięć może lat, może piętnaście i będziesz razem z nami mogła tutaj też, kto wie, może pracować. Tego ci bardzo życzę. Pani Anito, gdy tak patrzy pani sobie na dzieci w wieku Lilki, które są zdrowe i pani dużo serca wkłada w to, żeby tutaj pomóc, to jak to jest? To daje dużą motywację, by, by jeszcze bardziej, jeszcze więcej pracować na rzecz nasze, naszego, naszej pociechy?
Oczywiście, że tak. Ja, Lilka jest, to jest kolejnym dzieckiem, którym tutaj, któremu pomagam. Ogólnie jestem społecznikiem lokalnym już jedenaście lat. Sprawia mi to olbrzymią satysfakcję, olbrzymią radość i każda zakończona zbiórka jest dla mnie mega, mega sukcesem. Obserwuję Lilkę faktycznie, tak jak mama mówi, Lilka jest bardzo żywym dzieckiem, ale no niestety musimy ją ograniczać w ruchu ze względu na to, że łatka od serduszka się odkleja i wytwarza silne naciśnienie tętnicze, gdzie to może spowodować tak jakby jakieś zagrożenie życia. Dlatego y, satysfakcja moja jest olbrzymia, jeżeli chodzi o zakończone, o zakończone zbiórki. I też chciałam tutaj ogłosić apel do ludzi, że szanowni Państwo, każda złotóweczka naprawdę wpłacona na konto się pomaga. To jest dla Lilki, dla nas bardzo dużo. Dla was jest to mało, ale jeżeli kilkaset osób wpłaci tę, tą złotówkę, to możemy w taki sposób zakończyć zbiórkę.
No i oczywiście my też się przyłączamy do tego apelu. Pani Karolino, Lila ma w sobie ogromną wolę walki. To pani też widzi na co dzień, prawda?
zgadza się.
Jak bardzo, jak bardzo silna jest ta wola walki, żeby na sto procent wrócić do zdrowia?
No dostaliśmy szansę i po prostu chcemy ją wykorzystać. Ona jest naprawdę bardzo fajnym, kochanym dzieciaszkiem i zrobimy dla niej wszystko.
Mhm.
Po prostu wszystko zrobimy dla niej.
Tak jak Lilka pewnie czujesz, prawda, że mamusia, tatuś, pani Anita, ciocia Anita, jak wiem, że tutaj w studiu ją też nazywałaś przed wejściem na antenę i teraz też jest tutaj razem z tobą. Chyba cieszysz się, że masz takich kochanych ludzi dookoła, prawda?
Tak.
Tak, oni bardzo cię kochają i widzisz sama, że bardzo, bardzo ciebie tutaj wspieramy i ja jestem przekonany, że wszystko będzie dobrze i na pewno jeszcze chwilę i będzie zupełnie wszystko dobrze, zapomnimy o sprawie. Prawda, Lila? Tak będzie?
Tak.
To pewnie. A jak już wszystko będzie ok, to przyjdziesz tutaj mnie odwiedzić później?
Tak.
No super, to już masz zaproszenie na kolejny raz. Jak już wszystko będzie dobrze, już teraz cię zapraszam i mam nadzieję, że tutaj będziesz razem z nami. Szanowne panie, wierzymy w dobrych ludzi. Wierzymy, że tak wielu ludzi jest obok nas. Ta wiara chyba jest nieskończona, prawda?
Oczywiście. Ja zawsze mówię, że wiara i nadzieja to, naj, to jest po prostu naj, najważniejsza rzecz, jaka może być w życiu.
I
Nigdy tej nadziei nigdy nie, trafi, nie traciłam, e, widząc kolosalne sumy na przykład dzieci z S M A, jakichkolwiek dzieci, te kwoty po prostu, które przerażają rodziców. Ja naprawdę każdemu rodzicowi życzę dobrych koordynatorów, dobrych wolontariuszy, którzy będą nagłaśniać zbiórki, bo nie mamy innego wyjścia naprawdę, a mm, takich ludzi jest bardzo mało, więc każdemu rodzicowi życzę wspaniałych wolontariuszy, wspaniałych koordynatorów, którzy spowodują, że te zbiórki i ludzi dobrej woli, że te zbiórki się skończą, nie?
prosiłbym pani Anito, jako że czas nam nieubłaganie pędzi do przodu, prosiłbym jeszcze o przypomnienie, gdzie możemy wpłacać pieniądze.
Wpłacać pieniążki można na Siepomaga, Lilka Nowak z Daków Mokrych. I jest też jeszcze Fundacja Serce Maluszka, gdzie wygooglujecie sobie Państwo Lilka Nowak, Serce Maluszka i wyskoczy numer razem z numerem konta.
Teraz Państwo widzicie na podpisie siepomaga kropka pl ukośnik serduszko myślnik Lili. Tutaj jak Państwo klikniecie, to właśnie taki uśmiech, jak teraz Państwo widzicie na buzi naszej kochanej Lili, na pewno też zagości. I będziecie mieli Państwo na pewno dozgonną wdzięczność, bo przecież wszyscy bardzo chcemy, żeby Lila szybko wróciła do zdrowia, cieszyła się życiem i była wspaniałym, wspaniałym człowiekiem, który na pewno odwdzięczy się niejednokrotnie. Razem z nami w studio teraz pani Anita Górno, koordynatorka akcji. Pięknie dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Pani Karolina Nowak, mama właśnie tej pociechy, którą trzyma na swoich kolanach. Pięknie dziękuję pani Karolina za przyjazd do studia.
Dziękujemy, że mogliśmy tutaj być. Bardzo dziękujemy.
Przyjemność, przyjemność po naszej stronie i cieszymy się, że my także możemy malutką, chociaż mam nadzieję cegiełkę. I to robimy. Trzymamy mocno kciuki. Lila, trzymamy kciuki?
Dokładnie.
Pokaż, jak trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki, Lila. Trzymamy kciuki.
Super! I oczywiście Liliana Nowak, bohaterka, też z nami dzisiaj w studio. Wierzymy, że wszystko będzie dobrze. Wierzymy, że wszystko będzie ok. Zatem, drodzy Państwo, zapraszam bardzo serdecznie, by pomóc. Pomóc tej kochanej dziewczynce, która dzisiaj gościła w studiu telewizji W T K. Naszą rozmowę także Państwo znajdziecie na W T K kropka P L już niedługo. Pięknie Państwu dziękuję za uwagę. Proszę być razem z nami już niedługo. Goście kolejni w naszym studiu. Bądźcie Państwo razem z nami, bądźcie z W T K.